Okej. Ty chyba gdzieś jedziesz, co? Jedziesz gdzieś Arciomobilem? Tak? Arciu jedzie gdzieś. A gdzie jedziesz dzisiaj? Gdzie ty dzisiaj jedziesz? O matko! <laughs> Gdzie ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz, Aresław, że się tak cieszysz? A popsuj coś tylko. Czekaj, ci pomogę. Trzymaj. No, ciągnij kocyk. Okej. Ej, ale muszę kocyk włożyć. Myszko. A kocyk? Nie miałeś wchodzić jeszcze. Musisz wyjść na chwilę. Chodź, bo ja muszę kocyk włożyć. Bo zobacz, same ślady robisz. Musisz piłeczkę przełożyć, bo zobacz, ona tutaj spadnie. Twoja piłeczka. Trzymaj. Tylko piłkę. A ty nie? Ty... <laughs> Oddaj piłkę. Nie możesz biegać z piłką, bo się udusisz, dziecioku. Chodź, Arciu. <laughs> Oddaj, oddaj piłkę. Arciu, nie możesz biec z piłką, daj. Jaki zadowolony. W drugą stronę. W lewo. No tam. Dzisiaj chociaż wiemy, gdzie jedziemy, bo dzisiaj drogę znam. Zgrzałeś się? No widzisz. Przed chwilą przewrócił nam się rower, bo chciałam, żeby on wszedł tam, bo nie chciałam stać na ulicy. I to jest właśnie wchodzenie tyłem, dlatego ja nie chcę, żeby on wchodził tyłem, bo jak wchodzi przodem, to ja mogę sobie przytrzymać ten rower. I dlatego mi jest wygodniej, że on wchodzi tu. Ale mówicie, żeby nie wchodził tutaj, bo zepsuje coś albo że uderza się o dyszel. I właśnie dlatego wygodniej mi jest. Nie będziesz wchodził tyłem. Wiesz? Ja nie wiem, czy coś się nie stało, ale chyba przeżył to. No, chyba jest wszystko okej. Dobra. Możemy jechać? Musisz schować łapkę, bo cię zamykam. Czy ty jesteś gotowy na nową przygodę? Tak? To jedziemy. Zobaczcie, jak żółto. A kto to tak pięknie wygląda na tle rzepaku? Kto jest taki śliczny? Kto taki śliczny jest? Myszko. Dobrze ci się leży? Gorąco ci? Policzki ci chodzą. Za chwilę się będziesz kąpał, tak? Jeszcze kawałek.
Kto mi uciekł z przyczepki? Aresław! Patrzcie, uciekł i leci do wody. Nie, jednak się zastanowił, że nie może bez pozwolenia. Jeszcze nie pozwoliłam. Jeszcze nie, chodź. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie. Tu można sobie w siatkówkę pograć. Tu jest mały placyk zabaw, akurat dla Aresa. Tam też jest jakiś mostek z tyłu. Chcesz wejść? Tylko poczekaj, muszę sprawdzić najpierw. Możesz na mostek wejść na razie. Musimy zobaczyć, czy tutaj jest czysto. Nie, no w miarę czysto jest. Hmm, hmm, hmm. Ale fajna miejscówka, co? Patrz, nawet mógłbyś sobie tu wskoczyć. Na bombę. Chciałbyś tu wskoczyć? Poćwiczymy skoki? Bez kamizelki, ale nie wiem, jak tu jest głęboko. Nie widać dna. Chcesz wejść? No to idź, wskakuj. Ale nie tu. Tam idź sobie wejdź, chodź. Ares, nie tu, błagam cię, nie tu. Tam od brzegu. No idź, wejdź. O nie, ktoś przyjechał. Okej, możesz wejść. Dosyć długo porozmawialiśmy z tym panem, który przyjechał. I też mówi, że ma pieska, ale jego piesek miał skręt żołądka i miał operację. I pokazywał mi zdjęcia i ten piesek już tak trochę nie kontaktuje. Nie wiem, chyba z pół godziny rozmawialiśmy. I teraz pan sobie odjeżdża. Już się napływałeś? Tak? Tyle piszczenia, że chciałeś wejść, bo trzymałam go na smyczy cały czas, jak rozmawialiśmy i on piszczał, że chce wejść. I pan mówi, to nie przeszkadzam, to idźcie. No co jest? No wchodź, wskakuj. No wskakuj. A chcesz iść na plac zabaw? Zaczyna deszcz padać. Zobaczcie. Widać? Czekaj, muszę smycz odłożyć. Już chyba nie... Nie, Ares, Ares, Ares! Ja ci sięgnę tą piłkę, nie wchodź. Gdzie masz piłkę? Masz. Uważaj powolutku, bo to się rusza. Wow! Z jaką gracją to zrobił. Gdzie ty idziesz z tą piłką? Gdzie idziesz z tą piłeczką? Co kombinujesz? <laughs> A czemu nie zjeżdżasz na zjeżdżalni? Idziemy pływać, Ares. Nie jest dzisiaj za ciepło. Nie jesteś chętny na pływanie? A jak ci piłkę rzucę do wody?
Porzucać ci? Daj ci rzucę. Idę do ciebie, poczekaj. Dasz mi? Rzucić ci? Uwaga. A daleko ci rzucić? Daleko? To rzucam daleko. Uwaga. Tutaj też dosyć płytko jest. Chyba sobie piłkę zepsułeś. O nie! O nie, będzie Ares w panierce. Aresław! O matko, pokaż się, prosiaku. Pokaż się, prosiaku. Jesteś z siebie dumny? Tak? Dumny jesteś? Chodź się wypłukać. Ares? Nie możesz w takiej panierce jechać do domu. Dawaj piłę. Rzucimy daleko. Rzucimy daleko piłkę i Ares się wypłucze. A w sumie ja mogę z nim przecież tak chodzić, żeby on pływał, nie? No właśnie. Zimna woda? Ares jest odporny na zimną wodę. I teraz już się nie brudź, dobra? Pójdziemy na ten drugi mostek. Pokaż się. Zobaczcie. O ile chudszy jest. Od razu połowa mniej psa. <laughs> Tylko ogonek puchaty. Chodź tu, Ares! Chodź, bo się brudzisz. Zobacz, jak to jest brudno. Idziemy tam? Tam pójdziemy, dobra? Na mostek. Okej? Tam na mostek pójdziemy. Zobacz, jaki masz nos. A miałeś się wypłukać. Tylko trzymaj piłkę, bo ja po nią nie wskoczę. Jak ją zwalisz. Na pewno po nią nie wskoczę. Tu są trzciny i ty też po nią nie wskoczysz. Zobacz. Wow. Takiego mostku to my jeszcze nie widzieliśmy. Takiego długiego. Jezu, ja się przestraszyłam. Myślałam, że to ryba. Dobra, rower sto, ale pachnie. Szkoda, że ten pan nie chciał ryb łowić, bo bym sobie popatrzała. Myśmy sobie posiedzieli z nim. Ej, Ares tu się rusza. <gasps> Naprawdę tu się rusza. Dobra, jednak nie wiem, czy chcę tam iść. Ten jest stabilniejszy. Gdzie idziesz? Arciu! Gdzie idziesz? A usiądziemy sobie tu? I tak musisz wyschnąć, wiesz? Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu.
Aresław mi uciekł. Chodź do mnie! <laughs> Zobaczysz, że ta piłka ci wpadnie. Zobaczysz. I będziesz płakał. Widzisz, prawie spadła. Dobra, idę tam. Chyba się nie zapadnie, co ten mostek? Ale jak się rusza. <laughs> Arciu, nie, nie ruszaj nim. Ja się boję takich rzeczy. Widzisz, dla ciebie przełamuję swój strach. Ares, trzymaj tą piłkę! Ja wiem, że ty to specjalnie zrobisz. I powiesz, oj, wpadła mi. Daj mi tą piłkę do ręki. Daj, Ares, ja będę ci niosła. Co tam było w tych krzakach? Co tam patrzałeś? Daj mi tą piłkę. Daj, bo to jest ostatnia piłka, jaką masz. Matko, czemu ty tak na krawędzi stałeś? Idź. Idź mi stąd, idź. Idź, bo ja ci nie wierzę, że ty nie wpadniesz. On tam cały czas coś wącha. Był tu jakiś rybak i wrzucił jedzenie. Albo kaczuszki są pod spodem. Masz, ale uważaj. O matko, coś, coś pukało, słyszeliście? Uciekam stąd. Ej, a nie chcesz mi przynieść kocyka? Idź mi kocyk przynieś. Nie żartuję, bo jak ty tam wskoczysz, to będzie wszystko mokre. Nawet nie próbuj tam wchodzić. Gdzie siadamy? Na samym brzegu? Nie, bo jeszcze mi wpadniesz, chodź. Tu? Tu siadamy? Przestań się tak patrzeć na tą piłeczkę. Ona ma tu leżeć, dobra? Arciu, pyszczek masz brudny. Tak, pyszczek masz brudny. Mam ci ją kulnąć, ale nigdzie nie pobiegniesz z nią. To kulam. Gdzie lecisz? Chodź ci coś powiem, chodź. Chodź tu bliżej, ci coś powiem, chodź. No chodź ci coś powiem. Arciu, chodź. Leżeć? No nie wezmę ci. Nie chcę twojej piłki, chcę ci coś powiedzieć. Tak, wygryź tą trawę z między belek. Arciu. No tą trawę wygryź tam. Ej, chodź ci coś powiem. Jak będzie ciepło i będzie już lato, to my musimy pojechać Arciomobilem nad morze. Tak? Pojedziemy nad morze? Arciu, chciałbyś pojechać nad morze? W góry to mamy za daleko. Nad morze mamy jakieś dwieście kilometrów. <laughs> Tak wiem. Ale na kilka razy, tak jakby rozplanować tą trasę. Gdzieś nocować po drodze. Nie, Arciu? Co ty myślisz o takim pomyśle? Chciałbyś jechać nad morze w tym roku? O matko, pokaż, co ty masz za uszami. Jakby piorun w ciebie strzelił. Arciu, chodź, pokaż się. Ares.
Stój. Pokaż się. Jak ja ty masz kędziorki przy uszach. Fajnie było? Fajnie, nie? Obraziłeś się czy coś? Mam ci piłkę rzucić? Ares? Rzucić ci piłkę? To daj. Daj ci rzucę piłkę. Daj ci rzucę. <laughs> Ale no gdzie? Zobacz, tu jest mostek. A jak rzucę tam i wpadnie w, w trzciny. <laughs> Nie mogę się wysłowić. Rzucić? A jak ty wpadniesz do wody? Nie wiem, czy to dobry pomysł. Dobra, to był twój pomysł. Rzucam. <laughs> I nawet mi się lewą ręką udało rzucić. No gdzie? No miałeś wyschnąć. No dobra, wchodź. Dobra, zastanowił się, że jednak nie. No nie wchodź już. No, jak ci kazałam pływać, to nie chciałeś. To chcesz pływać, czy nie? Bo jak chcesz pływać, to teraz. Bo jeszcze musimy posiedzieć, żebyś wyschnął. Mam ci do wody wrzucić? Czy ja mam ci wrzucić piłkę do wody? No dobra, robię to. Ale tutaj nie skacz, bo ja nie wiem, Ares, co tutaj jest. Nie wiem, czy to dobry... A pobiegniesz naokoło? Nie skoczysz stąd? Nie, nie chcę tego robić. Trzymaj, bo ja nie wiem, co tutaj jest. Nie jestem pewna, co tu jest na dnie. Muszę zobaczyć. Tu nie widać dna. Ale ja się boję, że jakaś trzcina może być. I on się nadzieje na to. Nie, nie robimy tak, Arciu. Chodź. No chodź do mnie! No gdzie będziesz sam leżał? Chodź. No to słuchaj, zrobimy tak. Pojedziemy kiedyś nad morze, na psią plażę. Chodź tu, dawaj tą piłkę, bo mnie nie słuchasz. Dawaj, chodź tu. Cofaj. Leżeć. Leżeć. I słuchaj mnie teraz. Nie patrz na piłkę, tylko mnie słuchaj. Chciałbyś na psią plażę pojechać? I, i pływać sobie nad morzem? I biegać bez smyczy nad morzem? Z innymi pieskami? <laughs> Nie? Chciałbyś piłkę? Ała, za palec mnie złapałeś. Jak ma piłkę, to nie można z nim planować nic. Będziemy planować bez piłki. Piłka z nami nie pojedzie, bo piłka jest ważniejsza ode mnie. Nie pojedzie z nami piłka nad morze. Czy tobie życie niemiłe? Czy tobie, Arciu, życie jest niemiłe? Kto normalny kula się po mostku? Aresław. Tak, zrzuć tą piłkę, żeby ci do wody wpadła, no. <laughs> Się śmieje. On wie, co robi. Are, Ares, Ares. Bo za ogon cię złapię, jak będziesz spadał. Będę cię łapać za ogon.
No ale no, jak na mostku mam ci... Lewą ręką rzucam, zobaczysz, że wpadnie do wody. Rzucam. O nie! <laughs> O nie! Wiedziałam, że to zrobię. I co teraz? Nie, nie, Ares, nie, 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 naoko, nie, naokoło. Nie, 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 naokoło. Poczekaj, może ja ją sięgnę tu, co? Nie, nie sięgnę. Mam rękę za krótką. No nie sięgnę. I co my teraz zrobimy? Co my teraz zrobimy? Ares, nie! Chodź, chodź naokoło. On jest w stanie po nią wskoczyć na główkę. Chodź naokoło. Poczekaj, bo jak mi telefon wpadnie, to już będzie koniec. Gdzie ona jest? Pokaż. Jak mam ją wyciągnąć? Będę ją pchać do brzegu, dobra? Pcham ją. Ale <laughs> jakbyś się przesunął, Arciu, to by też mi było łatwiej. Nie pomagasz. I kaczka ci jakaś zabierze za chwilę i nie będzie piłki. Czekaj. Ares jaki przejęty. A nic mi nie pomaga. Tylko utrudnia. No czekaj, bo to nie jest takie łatwe. Co ty myślisz, że twoja pancia wszystko potrafi tak zrobić? Już prawie uratowana. Poczekaj. Poczekaj. Nie ruszaj się stąd. Co ty robiłaś w międzyczasie? Co masz w pysku? Co to za fajka? O matko, jak śmierdzi ta piłka. Trzymaj. I mnie więcej w takie akcje nie wkręcaj. Nie ruszaj jej. Tak leżcie. Dobra? Żeby już więcej nie wpadła. <laughs> Nie. Zostań. Tak masz leżeć. I tak musisz leżeć z piłką w pysku. Jeszcze trochę i do domku jedziemy, tak? Podoba ci się tu? Będziemy tu częściej wracać? Ej, piłka. Schowam mu i pomyśli, że mu wpadła. Ej, a gdzie masz piłkę? Gdzie masz piłkę? <gasps> Wpadła ci do wody? O nie, gdzie masz piłkę? Widzisz? Miałeś pilnować. <laughs> Nie dał się nabrać. Zostałam oskarżona o kradzież. Pilnuj jej, bo naprawdę ci wpadnie. I ja już nie mam więcej patyków, żeby ratować piłkę. No, co on wyprawia, jak mu się tu podoba. Jaki szczęśliwy. Pilnuj piłeczki. Ja wszystko widzę.
No nie będę ci na mostku rzucać, bo to jest niebezpieczne. I się nie ciesz, to jest niebezpieczne tak robić. No nie będę tak robić. Nie namawiaj mnie na takie czyny. Do domku jedziemy? Jedziemy do domku. Wybij sobie z głowy, że będziesz biegł. Absolutnie. Tam jest asfalt. Tutaj możesz się przebiec kawałek. Wejdź. Jedziemy do domku? Jedziemy? Jesteśmy, Aresio. Zadowolony z wycieczki? No to leć do domku. No leć. Czekasz na mnie? Okej, biegnij. Miało zacząć padać. Tak wyglądają chmury. Mam okulary, więc nie widzę tak jak wy, ale chyba są ciemne. Tam są jasne, tu są ciemne. Ale nie wiem, może nie będzie padało. Lila cię przywitała? Lila, jesteśmy! Reksio! O, ziemia przyjechała. Lila, odebrałaś ziemię? Tak? Chciałaś raz? Ktoś do Lili przywiózł ziemię. Musisz poczekać, wiesz? Muszę ją zamknąć, żeby ci nic nie zrobiła. Co ty jesz znowu? Czemu ty się dusisz? Chodź, cię wpuszczę.